In the name of.
Cześć moi kochani! Tak, dawno nie było brytyjskiego MSP. W końcu się doczekaliście po tych 7 miesiącach. I tak wstawiłam wam screena z tego na początku. Od razu po intrze, jak coś będzie, jest ten screen pokazany, no to tam wpiszę hasło i się widzimy. Dobra, hasło wpisane. Wpisywałem na początku pierwsze, co było chyba błędne, ale teraz będzie lepsze. Mamy tu trzeci lub czwarty level, nie pamiętam który. Zaraz nam się... Spoko pakiet? Okej, nawet. Ja bawicie się w angielski, a ja w angielskim średnio, ale żyję. No i że mamy czwarty poziom. Mogłam no chociaż naliczyć więcej pieniążków, logując się na komputerze, ale... A no tak, miałam się zalogować na komputerze i usunąć włosy, które mi się nie podobają i tak dalej. Znając życie, jeszcze zrobię to. Tak wygląda nasza twarz, bo oczywiście na telefonie nie można zmienić twarzy. Zaraz sobie jakiś makijaż kupimy. Nowe tła. MSP jak MSP. Niczym się nie różni.
Nawet ładny makijaż. To konto będę zmieniać z wami. Okej. Kupiło się? Kupiło się, dobra. Czekać, ścięło mi się coś. A nie. Odwiesiło się. To tam cerę zostawiamy. Zobaczmy, czy mogę kupić jakiś ładniejszy nos. Za tą kwotę, którą mamy. Gdyż mamy 220 Star Coins i mamy tak średnio. Ale ja patrzę, co jest dostępne tu cenowo. Najfajniejsze są noski VIP oczywiście. Ten też jest spoko, ale nie jesteśmy na tyle. Na razie to tyle nas stać z urody. Bo twarz wygląda nawet ok. Mamy zadania ten? Będziemy robić je na koncie polskim serwerze. Żeby nie było, bo ja wiadomo, nie jestem taka dobra w angielskim. Trochę bym zrozumiała, ale nie chce mi się. Zobaczę potem, czy tutaj są jakieś konta, które można dodać na brytyjskim, bo jestem chętna zobaczyć. Ale to sobie sama zobaczę.
W sumie dam Holinowej grafa. Widać, że na VIPa nie ma nikogo w levelach i tak w znajomych na i serduszku. Ciekawe, czy ludzie są tutaj. Mhm. Chyba są. Ale ładne tło. Gdzie to są VIP i nie VIP, nie wiem. <laughs> Nie, ciekawie. <laughs> Przepraszam. Śmieję się z tego, co piszą ludzie. Oni nie wiedzą, że jestem z Polski. Ja się nie będę ujawniać. <laughs> Dobra, idziemy do kawiarni. Takich jeszcze dram z wami nie było. Tutaj ktoś, czy tylko tam na bok? Tym pierwszym było. Przepraszam, przyciągam się. Daj, że nikogo nie ma. Pustka, idziemy na plażę. Czekaj, jak to się cofa. Szkoła, klub VIP. No, co ja weszłam? Szkołę, okej. Typowa animacja na początkującego. W sumie więcej byśmy coś zrobili, gdybym ty miała starsze konto, ale chyba nie pamiętam, żebym miała na brytyjskim MSP.
Napiszę coś. Tak, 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 te komunikaty. Dacie napisać, czy nie dacie napisać? Piszę proste hi. Dodam kilku ludzi. Nie wiem, czy będą chcieli mnie w znajomych. Boże, jak ktoś wygląda. Nie mogę z tych ludzi. Nie. Nie wierzę. Minął grafa? Dobra, wyłazimy stąd. Wyłazimy stąd. Poza tym to najdziwniejszy odcinek, jaki mogłam z wami nagrać. Plus takie coś tylko u mnie. <laughs> O, wściekł się tam ta osoba, że mówiła przestańcie. Ścięło się czy co? Nie teraz, snap. Klikać mogę, ale coś się ścięło. Snapchat znowu. Kosmos znowu, przepraszam. Powiadomienia w tle, bo internet i tak dalej. Dobra, myślę, że to taki krótki odcinek z MS brytyjskiego Movie Star Planet. Bo nie wiem, co się tutaj ma dziać. Nie zrobimy nic więcej, jak nie będę mieć większego levela. Plus jestem bez.
Bez tego, bez znajomych tutaj. Ja mam mało rzeczy. No to na tyle. Papa, kochani, życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależy, kiedy to oglądacie. Papa! I tam cię nadal piszą na tym czacie. <laughs> Normalnie w śmiech. Dobra, po prostu wyszłam, weszłam, dostałam grafa od losowej osoby. Za to tej osobce dziękuję. Pozdrawiam. Nie wiem, jaki ma nick, ale pewnie będę miała w wiadomościach. Czyli tam życzę ci miłego dnia i tak dalej. Wiem, że miałam kończyć, ale czemu by nie? Miło z twojej strony, osóbko. Za to cię dodam do znajomych. Dodam cię, bo czemu by nie? O, ma 22 level, a ja mam czwarty, więc muszę się brać za levela tutaj. Ask to be friends. Aha, ma limit. Nie dziwię się. No jak przyjmie, nie przyjmie, zależy od tej osoby. Oddam jej autograf, kiedy będę mogła. Podałam Holinowej. Wejdę na ten. Aha, wcześniej mogłam, teraz nie mogę. Co to jest? Za to, że tak jest życie. Mogę być tylko znajomymi. Ale jak nie jest aktywna, to akurat widać normalnie to. Na jej czacie i tak dalej. Rzeczy profilu. Pokonamy pierwszego luka. Myślę, ten niby miałam skończyć ten filmik, ale czemu by nie? Mine. Nie ma żadnych. Zrobię jakiegoś najprostszego luka. Co prawda dużo nie mam, ale jakiegoś luka mogę zrobić.
Kupimy sobie jeszcze spodnie na tym, jak będziemy. Zapisz, czyli save. O, mój pierwszy luczek. Taki początkowy. Chwila, co? To są zdjęcia! Pixie ma jakieś zdjęcie! W tym nie wierzę, co do... Nie, no ten odcinek jest taki szalony. Ludzie na czatach, to zdjęcia. Boże, Pixie. Ty już jaką masz ten? No masarnia. Żadnych luków. I dobrze, bo przynajmniej, <laughs> ale Pixie takie miało dziwne, to nie wierzę w to. No, ale spoko. Jak będę chciała, to zrobię z wami mój domek na MSP. Tutaj, na brytyjskim serwie. Mogę sobie dodać na listę. Jak będę mogła, to sobie coś kupię. Bo są na męskie. Ej, ale ładne włosy dali! O, Oliver byłby zadowolony. Spoko, spodnie zostawiam taki sam kolor. Mam tą bluzę na MSP2. Zmienimy jej fajnie kolor. Napisy zostaną takie, jakie są. To konto może w takim stylu trochę kawaii.
Rządzone, jakbym chciała. Już ma styl taki kawaii. Oczywiście jak ktoś ma tutaj konto na tym serwerze, to może mi coś kupić z listy, ale nie będę nikogo zmuszać. Bo to zależy od was. Okej, przynajmniej torebka taka idealnie może być. Tak idealnie, neutralnie. Dodałabym jeszcze jakieś buty. Co prawda mi ta torebka to nie pasuje, ale mogę dać inne dodatki. Jeszcze raz was przepraszam za YouTube'a. I inne takie. Dam to na razie na listę. I zrobimy nowy look. Będzie kilka looków. To było mówione już wcześniej, jak myślałam, że MSP, zanim się MSP zdjęło, to akurat macie pożegnanie, bo czemu by nie? To są fajne. Mam je na MSP 2.
One fajnie to wygląda, spoko. Widzicie, znowu nawet da się zrobić ładne ubrania. No, może mieć nawet ładne ubrania. Ja się tylko chcę. Tej bluzki nigdzie nie mam, ale wyjątkowo ją dam. Wypełnię ją jednym kolorem. I jeszcze te spodnie może być. No to na razie mam tylko tyle rzeczy na liście. I żegnam się z wami tym akcentem. Obecnie moja lista życzeń wygląda o tak. Czyli trochę skromnie, ale mimo to coś jest. No to pa. Jeszcze raz miłego dnia, wieczoru, nocy itd.